Witam serdecznie. Jesteśmy na placu zabaw przy ulicy Dzieci Warszawy 42, który wkrótce zostanie przeniesiony. O tym dlaczego i gdzie, za chwilę w rozmowie z burmistrzem dzielnicy Ursus, Wiesławem Krzemieniem. Panie burmistrzu, mieszkańcy Ursusa niepokoją się o plac zabaw przy ulicy Dzieci Warszawy 42.
Ten niepokój jest uzasadniony, ponieważ plac zabaw umieszczony przy ulicy Dzieci Warszawy 42, a oddany do użytku w 2007 roku, niestety znalazł się na działce, którą odzyskali spadkobiercy byłych właścicieli. Odzyskali decyzją ministra infrastruktury potwierdzoną przez poszczególne instancje sądowe. Odzyskali w 2009 roku tą działkę. My przekazaliśmy już tą działkę do właścicieli i w protokole przekazania jest zapis, że powinniśmy, czy jesteśmy zobowiązani do przeniesienia urządzeń i naniesień wszystkich na tym placu zabaw, czyli urządzeń zabawowych, ławek, oświetlenia, alejek, ogrodzenia do 30 czerwca tego roku. I taki zamiar mamy, to znaczy planujemy przeniesienie tego placu zabaw obok, bo jest miejsce, już posiadamy projekt, który to projekt powinien być wdrożony. Wystąpiliśmy do miasta. No jedyny problem to jest taki, że nie posiadamy środków na przeniesienie całości. I wystąpiliśmy do miasta, Rada Dzielnicy za prośbą zarządu o przeznaczenie 970 tysięcy na przeniesienie wszystkich urządzeń zabawowych, oświetlenia. W pierwszej kolejności, i tu środki już posiadamy, w pierwszej kolejności będziemy zmieniać trasę przejścia od ulicy Dzieci Warszawy wzdłuż placu zabaw, które było przejście do kościoła, tak, czyli w stronę Włoch. To przejście już będzie umieszczone, chodnik i oświetlenie tego przejścia i ogrodzenie na naszym terenie. I na to środki posiadamy. Natomiast, tak jak powiedziałem, urządzenia, oświetlenie, ławeczki, a część roślin, czy też alejki i ogrodzenie placu zabaw będzie przeniesione, mam nadzieję, do 30 czerwca.
Jak wygląda sprawa własności gruntu?
Jeśli chodzi o własność gruntu, to tu muszę troszeczkę nawiązać do historii, ponieważ jest to dosyć skomplikowana sprawa. W roku 1951, podkreślam, 1951, tereny te, na których znajduje się szkoła, budynek szkoły, budynek byłego internatu i wszystkie inne urządzenia i obiekty, został wywłaszczony w 1951 roku przez ówczesne władze, został wywłaszczony pod kątem budowy szkoły dla potrzeb Zakładu Przemysłu Ciągnikowego. I szkoła, zarówno szkoła, jak i miasto dysponowało tym terenem, to o czym powiedziałem odpowiadając na pierwsze pytanie, dysponowało tym terenem cały czas, będąc właścicielem. Więc odbywały się tam różnego rodzaju zajęcia, przygotowanie młodzieży dla potrzeb Zakładu Przemysłu Ciągnikowego, czyli taka kuźnia kadr. Był tam też internat, tak jak wspomniałem. Okazuje się, że w latach 2000, po 2007 roku, 6, 7, właściciele wystąpili o zwrot tych nieruchomości, spadkobiercy właścicieli. Sprawy sądowe toczyły się dosyć długo i w 2009 roku, jak już też powiedziałem, została podjęta decyzja o zwrocie tej nieruchomości, ale dlatego, że sąd uznał, że decyzja wywłaszczeniowa, która została wydana w 1954 roku, a wspomniałem już, że w 1951 już fizycznie wywłaszczono właścicieli, budowano tam obiekty, natomiast dokumenty wywłaszczeniowe zostały wydane, decyzja wywłaszczeniowa została wydana w 1954 roku i było to z naruszeniem prawa. To posłużyło sądowi do wydania decyzji o zwrocie, znaczy o nieważności tej decyzji wywłaszczeniowej, czyli jeśli nie było decyzji wywłaszczeniowej, to wszystko wróciło do właścicieli i musieliśmy w związku z tym oddać tą nieruchomość, przekazać protokołem tą nieruchomość właścicielom. <clears throat> Pojawiają się też takie pytania, dlaczego wydaliśmy pieniądze publiczne na prywatnym gruncie. Chcę wyraźnie podkreślić, że kiedy w 1 stycznia 2005 roku przejęliśmy tą nieruchomość pod zarząd jako dzielnica, ponieważ wcześniej zarządzał tym obiektem i tą działką powiat, decyzją prezydenta, który jest jednocześnie starostą, została ta działka między innymi, czyli teren szkoły i szkoła przekazane pod zarząd dzielnicy.
Na tym terenie, gdzie aktualnie znajduje się ten plac zabaw, były zaniedbane, opuszczone ogródki działkowe. Ten teren był, jeśli ktoś pamięta, to powinien sobie przypomnieć, że był w opłakanym stanie. Tam się mieściła część społeczeństwa z tak zwanej sfery patologicznej. Ten domek piękny, który został odrestaurowany, służył właśnie za takie lokum, siedzisko dla różnych osobników. W związku z tym my postanowiliśmy zadbać o ten teren. Chcę wyraźnie podkreślić, sprawdzając wypis z rejestru gruntów, zresztą ten wypis ja posiadam z 2006 roku. Tu, gdzie jest stan własności, wszędzie jest wpisane na działce 160, czyli całej działce, na której znajduje się szkoła, jest wpisane miasto stołeczne Warszawa właścicielem. Władający również miasto stołeczne Warszawa, a użytkownikiem zespół szkół 42, który tam wiele lat, właśnie tak jak już mówiłem, przygotowywał uczniów do pracy w zakładach. Więc my postanowiliśmy, ponieważ jest to w bezpośredniej bliskości dużego osiedla Skorosze, które cały czas się rozbudowuje, bardzo dużo dzieci rodzi się, przybywa na tym terenie, postanowiliśmy wybudować tam plac zabaw. Między innymi oczywiście zagospodarowaliśmy pozostałe tereny z górką, która była kiedyś strzelnicą, z górką saneczkową. I jak dzisiaj patrzymy na ten teren, to okazuje się, że rzeczywiście ten teren ma gospodarza. Chcę podkreślić jeszcze jedno. Aby wybudować ten plac zabaw, zresztą każdą inwestycję, prawo budowlane nakazuje złożenie oświadczenia o prawie dysponowania gruntem. A żeby to prawo, czy to oświadczenie złożyć, żeby potwierdzić to prawo dysponowania gruntem, należy sprawdzić stan własności. I tak jak już wspomniałem, w Księdze Wieczystej w 2006 roku, kiedy odbywało się projektowanie, wykonanie projektu tego placu zabaw, byliśmy właścicielami. Mało z tego, wystąpiliśmy do Biura Gospodarki Nieruchomościami z zapytaniem, czy w tej sprawie, czyli dla tej działki nie zostały zgłoszone roszczenia byłych właścicieli i czy spadkobiercy czy nie toczą się postępowania o zwrocie dla spadkobierców. No i czytamy w tym piśmie, że Biuro Gospodarki Nieruchomościami informuje, że na dzień dzisiejszy w rejestrach prowadzonych przez Wydział Nieruchomości Skarbu Państwa nie ma zarejestrowanych roszczeń byłych właścicieli lub ich spadkobierców w stosunku do powyższej nieruchomości oraz że nie toczy się postępowanie administracyjne dotyczące prawidłowości nabycia nieruchomości przez Skarb Państwa ani Miasto Stołeczne Warszawa. Co to znaczy? To znaczy, że mogliśmy z pełną odpowiedzialnością złożyć oświadczenie o prawie dysponowania gruntem, które było niezbędne do wydania decyzji na budowę tego placu zabaw.
Te dokumenty wystarczały, żeby potwierdzić, że jest to nasze. No ale tak jak już wspomniałem, w 2009 roku została wydana decyzja o zwrocie tej nieruchomości, ponieważ spadkobiercy właścicieli wystąpili na drogę sądową o zwrot tej nieruchomości. No więc jeśli to jest decyzja sądu, oczywiście broniliśmy się odwołując, ale to odwołanie nie znalazło dla nas pozytywnego skutku i nie pozostało nam nic innego, jak uhonorować decyzję sądu i oddać tą nieruchomość. Przede mną jest projekt właśnie przeniesienia tego placu zabaw. W zasadzie plac zabaw, bo tu mamy teren, który jest terenem czy zieleńcem do likwidacji i obok zaprojektowaliśmy częściowo na terenie szkoły, częściowo na tym terenie, bo nie cały teren został decyzją tą sądu do zwrotu, możemy przenieść obok te urządzenia i plac zabaw i urządzenia wszystkie i naniesienia, które tam są. Cóż jeszcze można powiedzieć? No, zrobimy wszystko, żeby zdążyć do czerwca, do 30 czerwca, tak jak jest to zapisane w protokole. Chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ponad rok czasu trwały <clears throat> rozmowy, które zresztą został powołany decyzją prezydenta zespół przy udziale pracowników i dyrektora Biura Gospodarki Nieruchomościami i pracowników Urzędu Dzielnicy, w tym moja osoba też weszła w skład takiego zespołu, który negocjował rozliczenie z właścicielami nakładów na tej nieruchomości. A mówiąc ogólnie, prace i rozmowy trwały ponad rok czasu. Niestety, muszę z przykrością powiedzieć, niestety nie znalazły pozytywnego finału dla nas. Może jeszcze będzie czas o tym mówić, może jeszcze będzie czas, żeby w innym programie opowiedzieć o tym, bo to też jest dosyć długa historia, aczkolwiek bardzo ciekawa. Niestety nie udało się uzyskać porozumienia i musieliśmy oddać ten grunt. A tak jak powiedziałem, plac zabaw zrobimy wszystko i Rada, i Zarząd Dzielnicy, żeby przenieść w nowe miejsce i żeby dzieci, których jak widzimy każdego dnia jest mnóstwo, żeby dzieci miały się gdzie dalej bawić. Także mam nadzieję, że to temu sprostamy i podołamy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.